W garażu, ale nasze żony się cieszą, bo wiedzą, gdzie jesteśmy.
Witam serdecznie.
Zapytał mnie kiedyś jeden ze traktorów, co trzeba zrobić, żeby stać się pasjonatem, kolekcjonerem.
Dzisiaj nie będzie filmu tradycyjnie o 12. Udało nam się wybrać do Wilkowic z tatą. Nie będziemy tutaj za długo, ale chociaż trochę, żeby wam tutaj zrelacjonować co nieco z tego, co się dzieje w Wilkowicach.
Odpowiedziałem mu bardzo krótko. Najpierw trzeba być trochę wariatem, no bo wszyscy chodzą do kina, do teatrów, jeżdżą na urlopy, a my w tych szopkach, komórkach właśnie to remontujemy, żebyście Państwo mieli co oglądać.
Jesteśmy bez traktorów oczywiście, tak jak zapowiadaliśmy, ale udało się wyjechać chociaż na chwilę.
Proszę Państwa, zjeżdża z placu Massey Ferguson, produkcja akurat amerykańska.
I tak jak mówię, dzisiaj o 12 filmu nie będzie, natomiast zbierzemy trochę materiału
To nie jest kosiarka do trawy, to jest dość mały, fajny, sprawny, silny traktorek. A za nim zdaje się, że umknął mi Goodjob.
i coś tam wam po fakcie jeszcze pokażemy.
By jego miejsce zajął kolejny bocian ZOK25K.
I stąd też dzisiaj ta relacja trochę przed czasem, żeby was tak całkiem, nasi drodzy widzowie, nie zostawić bez tego tutaj oglądania.
A przed nami znów niemiecki Deutz 25. Te 25 oznacza liczbę koni, czyli 25 koni, tak jak u nas 330, to znaczy 30 koni.
Także chwilkę jeszcze tutaj ponagrywamy. Być może tą relację będę musiał na chwilę przerwać, żeby się skupić na nagrywaniu, jak będą jakieś ciekawsze rzeczy, żeby, wiecie, później wam pokazać takie w pełni te nagrania, bo jednak z telefonu zdaję sobie sprawę, że na żywo to nie jest
Identyfikacja 28, takie uwspółcześnione malunki. I proszę Państwa, Jurek Rempała na swoim 31.
Zatrzymamy, Jurek, zatrzymaj się.
jakość taka stuprocentowa, jakbym sobie życzył.
Pan Jurek podwiezie Rempała właśnie z tym traktorem, który przyjeżdżał drugi, który został wyprzedany przez naszych wybitnych do Indii.
Na końcu tej parady, która trwa, będą jechały Lanz Bulldogi i Ursusy C45, także coś tutaj będzie się działo na pewno.
Objechali traktorem 3000, to jest właśnie ten drugi, 3440 km.
Ale póki co postaram się tutaj jakoś współdzielić uwagę i wam pokazywać, co się tutaj dzieje.
A i małżonka go też wspierała, też swój traktor i to nie jeden. Kolejny Fendt, bardzo ładnie utrzymany, Fendt Farmer.
Trwa prezentacja. Dzisiaj jest ostatni dzień festiwalu w Wilkowicach 22 edycji.
Jedynka w stanie idealnym, bym powiedział. I kolejny Ferguson, sprężyna szerokim ogonu, chłodzony wodą, szybki, zwinny i lekki, fajny traktor.
Tam z daleka widać już nadjeżdża ciągnik Ślązak. Jeśli oglądacie kanał Mateo, to z pewnością ten ciągnik jest wam znany, bo
Dalej Ford następny, Ford 2000, to jest taka seria między 40 a 50, bo moc jest podobna, tyle że jest dużo szybszy.
swego czasu Mateusz właśnie film o tym ciągniku i materiały zbierał i przygotowywał.
Wjeżdża już kolejny dzisiaj RS-09, nośnik narzędzi, pojazd wolnowietrzny, one nie podlegały rejestracji. No dlatego rejestracji nie widzimy. Nośnik narzędzi, tam podwieszało się różne zestawy narzędzi na tej przedniej belce, silniki były różne, ale najczęściej była to właśnie taka czterosuwowa fałka. I kolejny ciągnik Eicher, również produkcji niemieckiej, 3 cylindry, 2,5 litra.
Grunwaldów jest trzech braci, którzy każdy ma swój traktor, prześcigają się w różnych markach i dobrze, bo tego jest coraz więcej na naszym festiwalu. Kolejny Deutz schłodzony powietrzem, dwucylindrowy diesel, mały, ładny traktorek, zgrabny i bardzo, bardzo przydatny w gospodarstwie.
I kolejna dziewczyna na traktory, Iza Miściak z mężem, przepraszam, z ochroniarzem, bo nie muszę tego stać. Tak, mają w swojej stajni kolekcję, ich ciąg oni teraz 7 pokazuje Iza. I tutaj wnuczka jeździ też z nimi. Pomysłowa ławeczka z tyłu do przewozu pasażerów.
No dokładnie, tutaj ktoś dobrze przypomniał, bo zniknęło mi, nie zdążyłem przeczytać kto.
I kolejny 330, proszę zwrócić uwagę, trochę przekombinowany na John Deere'a.
Smacznego wam wszystkim.
Kolor żółto-zielony, daszek podobny, nasza 30 bardzo ładna.
Tato by na pewno to powiedział, ale jest pochłonięty rozmowami na placu.
Raz, raz. Kolejna 328.
To jest rodzinna firma pan Krakowiaków, oni mają kilka traktorów, maszyny rolnicze, silniki stacjonarne, także rodzina bardzo zaangażowana w ratowanie tej starej naszej polskiej motoryzacji.
I proszę Państwa,
I kolejny Grunwald, ale nie na Grunwald, tylko jedzie do domu. Dzisiaj, bo to dzisiaj koniec festiwalu, właśnie 30 11.
to są Grunwaldy ze Śląska, proszę Państwa, to są szybkie na grupie.
Bajery.
Na Bajony, bo oni są wszyscy
I kolejne
325A,
tak zwana czołgówka, zastawiona w stanie
328.
Tego pana też chyba poznajecie z Traktor Pullingu, RMK kanał.
Zapiszcie to
Sportowy.
No i jest wspomniany Ślązak.
Chiński, oni przyjechali wszyscy jeżdżą. Wszystko co poruszane jest musi kiedyś jeździć.
Klaudia właśnie opuszcza z Fergusonem teraz
A ją z tyłu wiernie pilnuje jej przyjaciel, myślę, że niedługo mąż, Budziś, kolega nasz, Łukasz,
I takie ciągniki moglibyśmy mieć, nie?
na
który też się zaraził tą pasją do starych traktorów. I kolejny senior Borczyński, który pięknym Porszakiem przejechał przed państwem teraz.
Tutaj macie Field Boya, też bardzo ciekawy sprzęt, czyli 28 w
i pilnuje córki.
I kolejne 363P, już zmodyfikowany.
wydaniu na zagranicę. Ten konkretnie zdaje się chyba z Francji przyjechał. Albo z Włoch. 335.
Nawet ciągnikiem.
I kolega Mateusz, nasz forumowy propagator historii Ursusa,
Nie wiem, kto to przejechał tą drogę, bo tutaj uprawnień do wożenia musi mieć dużo osób ze względu na przeciążenia w koła podkładali.
a prywatnie też właściciel 40, jednej ze starszych i chyba lepiej odrestaurowanych, chociaż w trakcie one będą, pod kątem detali, taką z pierwszych serii.
No i proszę zobaczyć, jedyny traktor z 23 wyprodukowany teraz po wojnie w latach 90. Silnik sześciocylindrowy, 120 koni, a to jest taka kombinacja z Ukraińcami i z Białorusami. No.
Wyprodukowaliśmy w Polsce 20 parę tych traktorów, 23 dokładnie, no i produkcja została zamknięta.
Proszę zobaczyć, co tutaj będzie. Zobaczcie na podwójne koła, które zwiększą uciąg i moc, czyli nasza 30.
Sprawdzał się też w terenach bardzo podmokłych, jakieś łąki, wtedy się tak szybko nie zapadał.
Czyli ten Ford. Chyba jedyny egzemplarz w naszym klubie, który kończy nasz produkcja. On złot, ale on ma założony nasz silnik, tak? To jest cała 38, tak, tylko jest przemodyfikowany z inną maską.
Bardzo ładny ciągnik.
Kolejny 335. I zwróćcie Państwo uwagę, te same silniki.
C350, czyli taka 40 w wydaniu eksportowym.
Tutaj nawet firma, która kupiła silniki naszą 30 istnieje do dzisiaj.
Zobaczcie, są nawet obciążniki jak w 40.
W stanie mocnym, w stanie oryginalnym. Sprzęt kolejna. Deutz D40, ten trzycylindrowy silnik, bardzo żywotny, bardzo mocny i bardzo oszczędny.
Kolejny Ursus 335, czyli przypominam 28.
Ten traktor przyjechał w takim stanie jak jest, tylko bez tej ławeczki z Węgier, tak?
Ten majorek niebieski, który tutaj jedzie u nas na Retrotraktorze, kiedyś zdobył pierwsze miejsce, jak dobrze pamiętam, w
Węgier, tak. W takim stanie, czyli widzicie Państwo, sprzedawaliśmy dobre rzeczy na całym świecie, a u nas nie zostało praktycznie nic.
konkursie fotograficznym.
I powiem szczerze, o ile można takie kosiarki boczne zobaczyć właśnie przy 328,
Kolejną oczywiście jedną z w komplecie bardzo ładnie przygotowaną. Ja już 308.
Zobaczcie, jaka stylizacja ciekawa. Ciężko mi tutaj wszystkich komentować i opowiadać o wszystkich, bo nie chcę czasem przekręcić nazwiska albo miejscowości.
30, 12, ta trójeczka z przodu oznacza w tym przypadku 3 cylindry.
Przecież z większością osób, jak widzicie, się znamy.
Też właściciel
No nie mam jak pomachać.
Śląskim,
<laughs> Trzymam w tej chwili telefon i aparat w ręce, więc
11, Sławino, do
o, tam z daleka słychać dutrę.
bardzo ładnie
<laughs>
Drugi traktor tak 30, 40, będzie się działo, a przed nami ponownie polski 330, a za nim coś małego. Fajnego nazywa się Holger.
Łącznie Pachołka, miłośników marki Holden, mówiłem podkreślić, że jest to są silniki dźwignie jednocylindrowe, dwusuwowe, były produkowane
Zobaczcie, jak się wsiada na taki rower.
Myślę, że tutaj też zrobili także jest trochę rozśmieszyć, bo wygląda traktorowcom dość ocenia. Także
Ale jaka na państwo, ona proszę
i Ford 2000, kolejny bardzo ciekawy, silny, szybki, miękki, mocny i łączny przerób. Przyjechały razem z jednej stajni.
Produkcja polska, Saj, to
Proszę zwrócić uwagę,
A przed nami przejazdem Bronisław Dutra.
Dutra charakteryzowała się trochę inny, musi początkowo różnej prędkości,
Zobaczcie, nawet naklejkę dojrzałem naszą na tej 30.
Produkcja automobilista traktor zachowany
Właściciel Paweł Wiatrowski,
czwarty. I ekipa Wiatrowski, przyjaciele i kolejna bardzo zdrowa 40 11.
Ruski traktor, czy radziecki, jak ktoś woli, Władimir S.
Tutaj urobił pojemny podkreśla, to jest piątka wiatrowa.
Andrzej Suczek na piąte przedni 30.
Tego pana nie trzeba przedstawiać widzom naszego kanału.
30, a później jeszcze tydzień temu dotrzymała córka pani Irena za kierownicą.
Muzeum Motonostalgia Nieborów i C342. A tu kolega Kamil, który jedzie tym hard par, przyjechał do Wilkowic na kołach z Zetorkiem 25A. 300 chyba 50 km ze Śląska.
Wjeżdża, proszę Państwa, Kamil na swoją Hard Jest to silnik benzynowy, dwucylindrowy, cylinder pracuje w poziomie. Smarowanie kropelkowe, olejem opłowy. Widać taka pompka tam na górze kręci ten olej.
Proszę Państwa,
Można tak zwana czołgówka kołowa. A przed nami również mniej więcej tego odczyta.
stajnia Kiszu, Kiszu,
Do
Ktoś pytał w komentarzu, czy tato jechał. Nie, nie jechał, bo my nie mamy w tym roku ze sobą tutaj traktorów. Tylko i wyłącznie przyjechaliśmy gościnnie. Wczoraj byłem z rodzinką, z synem, z żoną. Natomiast dzisiaj z tatą na chwilę przyjechałem, żeby też tato mógł trochę tutaj pobyć wśród traktorów. Aczkolwiek pogoda jest dość ciężka.
Za nim 25, a za nim taki traktor Wisła.
<laughs>